Cześć kochani, witam się z Wami w nowym vlogu, kolejnym. Eee, środę mamy. Eee, ja mam dzisiaj dzień taki troszkę towarzyski znowu, eee, bo o, nie wiem, czy będę mogła mówić, bo tamten też ze mną gada. Ej, ej, możesz przestać ze mną gadać? Halo? Ja chcę mówić teraz. O, jakie wzburzenie. No, wiecie co, mam taki dzisiaj też dzień, bo no w sumie to ja chyba jestem towarzyska, jak widzę, bo często mam jakieś takie, czy się z kimś spotykam, albo, albo ktoś do mnie przychodzi, albo ja gdzieś idę. Teraz przychodzi kolega, bo będziemy ogarniać troszkę już moje takie te sprawy, wiecie, nowozawodowe, <laughs> nazwę to, bo będzie mi trochę pomagał tam przy założeniu strony, no jakieś takie rzeczy. Nie lubię tego sama robić, nie, nie, jakoś to jest w ogóle dla mnie, nie chcę powiedzieć, że czarna magia, bo nie, ale nie lubię tego robić po prostu. No, więc, więc tak to, że właśnie najpierw będziemy to gdzieś tam ogarniać. I, aha, no właśnie, że to nie chodzi o to, że ja tego nie, nie umiem, ja tego po prostu nie lubię. Nie lubię po prostu tego, nie lubię, jest to... Nie, no po prostu dla mnie komputery to w ogóle jest, wiecie, coś takiego, co... Tylko wybrane rzeczy, ale nie wszystko lubię i nie chcę i pff, nie. No więc będziemy to ogarniać, a potem przychodzi jeszcze koleżanka, więc sobie będziemy siedzieć w sumie pewnie to też trochę pogadamy, posiedzimy, także będzie super. No, a więc myślę sobie tak, że jest taka szansa, że odezwę się do Was dopiero wieczorkiem, bo, no bo wiecie, chcę sobie spędzić z nimi trochę czas, więc poza tym no z Michałem i też z jego kolegą, w sumie tak fajnie, bo sobie też dzisiaj od rana pogadałam. A właśnie, w ogóle jeszcze chcę Wam powiedzieć, że mm, tak trochę, trochę mam tak w głowie, wiecie, że naprawdę się zadziało, bo zamówiłam sobie te suplementy wszystkie, e, znaczy te, wy nie wiecie, o co chodzi, bo wiecie o tym, że robiłam sobie różne badania zlecone przez dietetyka mojego tego holistycznego, no i wyszły mi tam różne niedobory, nadmiary i tak dalej. Muszę się tam oczyścić z metali ciężkich, detoksykować wątrobę i różne dziwne rzeczy robić. Więc słuchajcie, mam taką stertę suplementów różnych, takich, które mi mają, wiecie, pomóc w, w tych różnych rzeczach, że powiem Wam, że po prostu to jest masakra. No, z tym, że to są takie bardzo drogie rzeczy, bo ona współpracuje, znaczy nie, że ona współpracuje z tymi firmami, tylko ona jakby współpracuje i gdzieś tam przy badaniach uczestniczy i wybiera takie rzeczy, które są po prostu no takie bardzo, wiecie, zdrowe. W sensie takim, że są to przebadane suplementy, e, są to e, Suplementy bez tych takich syfiastych, wiecie, różnych dodatków, y, konserwantów, y, różnych barwników i chemii w ogóle. Także i takie bardzo bio i ekologiczne i w ogóle. Także, no ale wydałam tyle pieniędzy na to, że po prostu wiecie co, już mi tak ciężko z tym. No wiem, że to jest moje zdrowie i to jest w sumie ważne i wiem, że to jest tylko tak, no, no pierwszy raz jest dużo, bo potem no to już pewne rzeczy mi odpadną, bo jakby też nie wszystko będę zażywać, no bo na stałe no to wiadomo, że będę zażywać D trzy, K dwa, yy, gdzieś tam jakiś pewnie, nie wiem, wapń, może, nie wiem co tam, coś tam jeszcze będę na stałe, aha, no pewnie ten, pewnie też omega trzy, mm, natomiast no te, te, ta reszta no to jest tylko, wiecie, tak na, na, na wyregulowanie organizmu. No, mam nadzieję, że to się też poprawi, że na przykład będę lepiej spała, bo wiecie co, śpię naprawdę niedobrze, niedobrze. Budzę się tak w nocy po prostu, że jestem już tak zmęczona, że mam dość. No, e, także tak to, mm, więc wiecie co, więc idę, idę teraz, idę robić kawkę i pewnie e, jeszcze chwila i już oni przyjadą, także, także idę i będę się z Wami, e, odezwę się do Was wieczorkiem. No i kochani, odzywam się do Was wieczorem, tak jak obiecałam. Jeszcze co prawda nie poszłam się umyć, ale jest już w sumie dosyć późno. Jakoś tak mi zeszło, bo i ci znajomi byli i w sumie tak ogarniałam sobie różne rzeczy związane właśnie z moją działalnością. Czy tak w sumie wiecie, nie mogę za wiele zrobić, bo nie mam tej działalności. Czyli ta działalność mnie trochę trzyma, a nie założę tej działalności, dopóki nie przyjedzie do mnie mój księgowy. Bo ja już mam księgowego, wiecie, w związku z fundacją i zamierzam tylko skorzystać z tego samego księgowego, więc dopóki ten księgowy do mnie nie przyjedzie i mi tego wszystkiego tam nie wyjaśni, co i jak, i jak ja to mogę zrobić i wiecie, tam z czego skorzystać i bla, bla, ja w ogóle się na tym nie znam, także dla mnie to jest czarna magia. W związku z tym właśnie to tego nie mogę zrobić, ale co mogłam dzisiaj zrobić, to na pewno to, że mm, mam już konto w banku. W sensie skorzystałam, wiecie, nie, nie z jakiegoś firmowego konta, bo przy jednoosobowej działalności nie jest to konieczne, więc zrobiłam sobie po prostu takie subkonto do swojego konta i mam normalne konto po prostu takie indywidualne po prostu przy swoim koncie. I to jest o tyle fajne, że wiecie, to jest internetowe konto, więc jest darmowe, nie muszę za nie płacić, po co mi tam, wiecie, jakieś nie wiadomo co. Wystarczy po prostu, że ktoś będzie chciał zrobić przelew, no i będzie mógł po prostu to zrobić, będę miała osobne konto. Ehm, oprócz tego, słuchajcie, zadziało się to, że zdecydowałam, że chcę mieć nowy numer telefonu dla właśnie y, przyszłych ewentualnie klientów, bo nie chcę, y, żeby klienci korzystali z mojego numeru prywatnego, z którego, który cały czas, wiecie, byłby wykorzystywany właśnie do tego, żeby dzwonili czy coś. Wiecie, nie jest to bezpieczne, tak sobie pomyślałam, że nigdy nie wiadomo, kto to będzie, nigdy nie wiadomo, na kogo trafię, to po pierwsze. A po drugie i najważniejsze to chyba to, że zawsze będę mogła się z pracy, wiecie, wyłączyć, nie? Kiedy już nie będę pracować, e, tak gdzieś tam przyszłościowo, pyk, wyłączam, nie ma. Więc myślę sobie, że e, pomyślałam sobie, że muszę mieć nowy numer telefonu, więc wykupiłam sobie w moim, e, w moim, u mojego operatora, ja jestem takim internetowym, mm, wykupiłam sobie właśnie kolejny numer. Także bardzo fajnie i czekam teraz, aż mi przyjdzie ta karta, yy, karta SIM. A jak przyjdzie mi ta karta SIM, to wtedy zrobię z tego, do, wprowadzę do telefonu, będzie to wtedy eSIM i będę miała wszystko, wiecie, w jednym telefonie. Nie wiem, co prawda, czy to nie spowoduje we mnie jakiegoś bałaganu, w sensie w moim telefonie, yy, bo nigdy tego nie, nie robiłam, takich, wiecie, dwóch numerów. Yy, jak to, jak to iPhone sobie poradzi, no jak to będzie. Ale nawet gdyby się okazało, że mam jakiś bałagan, no to po prostu wtedy y, spróbuję sobie ogarnąć jakiś najtańszy z najzwyczajniejszy w świecie aparat, żebym mogła przełożyć po prostu ewentualnie osobno. No, ale może akurat będzie ok, będę miała jeden i sobie poradzę spokojnie. Także mam już swój numer. Tak, więc jak już oficjalnie go ogłoszę, to będzie można korzystać. Mam już swój numer, mam już y, numer konta, w sensie też konto. Także to, co mogłam zrobić, no wiecie, jakoś tam tworzę ten opis, to nie jest łatwe, to już mówiłam, wspominałam, więc gdzieś go tam sobie tworzę pomalutku, ale no też już za jakąś chwilę musi być gotowy, no bo jak y, będę chciała już wypełniać profil na znanym lekarzu, no to tam muszę jednak to, y, no tak wiecie, ruszyć już, nie? Porządnie. No, więc tak się dzisiaj zadziało, takie sprawy się zadziały, do przodu, do przodu. Jestem już też umówiona na podpisanie umowy. No, także się dzieje, się dzieje. Umowy o, oczywiście o wynajem lokalu. No, dobra, słuchajcie. Więc tak, ponieważ jest już późno, ja się teraz zbieram do mycia. Podzieliłam się z Wami tym, co dzisiaj ogarnęłam. Jutro przyjeżdżają moi rodzice, yy, tak w odwiedziny, mama ma jakiegoś lekarza, więc, no więc przyjeżdżają. Yy, no, także słuchajcie, będzie się działo, jutro się będę oczywiście też odzywać. Aha, jutro też w ogóle mam koncert. Eee, nie wiem, czy Wam tam coś nagram, bo to jakby nie zawsze się udaje, więc jak się uda, to coś tam nagram, jak się nie uda, to nie. Eee, w każdym razie, eee, no, jeszcze się będę do Was jakoś tam odzywać, na pewno. Więc taka to sytuacja. No, no to słuchajcie, no to dobra. Eee, aha, jeszcze tak sobie myślę w ogóle, że zaburzyło się moje nagrywanie. Bo ja powinnam była wrzucić film we wtorek rano, a wrzuciłam we wtorek wieczorem.
Więc zaczęłam nagrywać dzisiaj rano, czyli środę. Więc nie wrzucę Wam filmu. A, no dobra, mogę. Dobra, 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 dobra. To w sumie przejdę na tryb jak na razie wrzucania wieczornego. To po prostu wrzucę Wam ten film jutro wieczorem. Tak, tak, myślę, że tak będzie. No, dokładnie. To tak zrobię. No, więc dobra, słuchajcie. To widzimy się jutro rano. Dla Was zaraz, a dla mnie za, mam nadzieję, kilka przespanych godzin. Yy, tam w ogóle w tle słyszycie chłopaków, no bo jak, jak Wam mówiłam, Michał ma kolegę, jeszcze przyszedł jeden kolega do nich, więc są tam w trójkę. Więc słuchajcie, no jest wesoło generalnie. Yy, jeszcze chwila, pójdę się myć, a potem jak już rozbiorę sobie łóżko, to będę ich tam trochę uciszać, bo jednak potrzebuję się przespać. No, dobra, to widzimy się jutro. No hej kochani, mamy nowy dzień, mamy czwartek. To jest ten dzień, w którym pokażę Wam się film, mam nadzieję. Mm, przynajmniej tak bym bardzo chciała, ale wiecie, to też nie zależy ode mnie, jak na razie. Eee, I tak, siedzę sobie właśnie na balkonie, jest godzina po ósmej. Eee, jest dzisiaj tak nawet na razie dosyć przyjemnie, bo słońce świeci, ale ma dzisiaj padać, więc już, już tak czuć, że jest taki wiaterek, nie jest tak gorąco, także no całkiem, całkiem. Zrobiłam sobie śniadanie, em, będę sobie teraz zajadać właśnie na balkonie. Jest mi tutaj bardzo dobrze teraz. <laughs> Nic jeszcze nie zrobiłam, e, nie, jakoś wiecie, nie, nie, nie umyłam się, w sensie no, tam twarz przemyłam, ble, ble, ble. A nie, no przepraszam, jak to nic nie zrobiłam? Wstałam, w sensie podniosłam się, wzięłam e, pensetę i trochę sobie brwi wyregulowałam. E, nie wiem, czy dobrze, mam nadzieję, że są w miarę równo jakoś i nie wyglądam źle. Możecie dać mi znać, jak, jak sądzicie. Yy, bo ja sobie, nie wiem, może niektórzy z Was wiedzą, może niektórzy nie, że ja sobie brwi sama wyrywam, nie chodzę do kosmetyczki. Yy, od czasu do czasu, czyli raz na rok, raz na, dwa razy na rok może, idę, żeby kosmetyczka sprawdziła, czy rzeczywiście i żeby mi nadała jakiś kształt, bo czasami już ten kształt gdzieś tam się trochę zatraca, jak sobie to sama robię, bo wiecie, niestety robię to na ślepo. No, yy, słońce mi świeci właśnie prosto w twarz teraz, ale jest przepięknie, naprawdę. A ja w ogóle się tak nastroiłam, bo przed chwilą oglądałam, e, oglądałam kanał e, Meg. E, to jest taka Magda, e, tylko to jest e, Meg G, chyba przez dwa G na końcu. E, I ona, ona tak e, lubi sobie gdzieś pojechać, wiecie, i w ogóle. I teraz jest akurat, e, są vlogi z Toskanii. I jakoś tak, wiecie, nastroiłam się, ja tam nie widzę tych krajobrazów, ale jak ona o tym opowiada i się cieszy i słyszę te ptaki tam i to wszystko, co tam po prostu słychać, to Jezu, powiem Wam, że tak się nastroiłam, że jakoś tak teraz jestem w tym słoneczku i tak mi dobrze jest tutaj. I też słyszę ptaki, ale trochę mrużę oczy, bo świeci mi prosto Prosto w oczy. No, więc dobra, zabieram się teraz za jedzenie. <clears throat> Dzisiaj mam taki dzień, wiecie co, że muszę sobie za chwileczkę, jak zjem, trochę tak tu posiedzę, odpocznę sobie, to muszę sobie pójść zrobić obiad. Yy, taki mam dzisiaj chyba ochotę, chociaż nie wiem, jeszcze sobie przeglądnę te rzeczy, moje wszystkie przepisy i tak dalej, ale chyba mam ochotę znowu na barszczyk czerwony z ziemniakami i jajkiem. Dawno nie było, w sensie już chyba z dwa tygodnie, więc to jest długo. Tak, mm, więc zrobię sobie dzisiaj chyba barszczyk. Dzisiaj mam, wiecie, dzień wyjazdowy, bo jedziemy na koncert i dziś i jutro, więc to są takie dla mnie dni, że wiecie, że popołudnia już mam właściwie yy, wyciągnięte, no bo wiecie, bo już wyjeżdżamy, nie, gdzieś tam około godziny pewnie około wpół do piątej, przed piątą już będę wyjeżdżać, bo koncert jest o dziewiętnastej trzydzieści, zanim dojedziemy, tam trzeba się rozłożyć ze sprzętem, ble, ble. Także wiecie, <clears throat> muszę zrobić ten obiad, muszę go ogarnąć, zjeść, muszę umyć włosy, jakoś tam się przygotować, muszę wymyślić w ogóle jaką sukienkę ubieram na ten koncert, bo jakoś nie mam na razie weny, bo myślałam, że ubiorę jakąś taką bardzo jasną, y, tą moją waniliową, taką co sobie kupiłam. Ona jest przepiękna, ale kurczę, z drugiej strony i fajnie, bo ona ma też taki rękawek trochę dłuższy, a ma być chłodno, ale wiecie co, ale kurczę, jak sobie pomyślę, że ma padać, a ona jest taka jasna i w ogóle nie wiem, czy chcę. Muszę się zastanowić, czy nie ubiorę sobie właśnie innej trochę. Zastanowię się, a może się jakoś, może nawet Wam pokażę, jak się będę zastanawiać, <laughs> co by tu wybrać. No, więc to tak, yy, przyszły mi ubrania, także oczywiście, że je dzisiaj nagram. Mm, muszę je dzisiaj nagrać, bo ja już muszę po prostu, no chyba, że po prostu już się kompletnie czasowo nie wyrobię. Wiecie, mam miesiąc na to, żeby je ogarnąć. Ja sobie już je tak obejrzałam, ale no muszę je poprzymierzać. Więc jakbym się nie wyrobiła, no to to będzie pewnie w kolejnym vlogu, bo już w kolejnym vlogu będę miała więcej czasu. Ale y, przez te koncerty to tak trochę mi się rozmywa to wszystko, ale w sumie się postaram przyjrzeć i mama może też mi trochę, wiecie, doradzi. <clears throat> Także postaram się y, dzisiaj to zrobić, żeby może też mama jakoś się wypowiedziała. No. Mm, no dobra, no to co, ja idę jeść, znaczy idę, zabieram się za jedzenie. Także życzę Wam smacznego e, śniadanka, czy co tam sobie jecie. Mucha, spadaj stąd. No. Yy, dobra, no to, no to pa, na razie, później się odezwę. Ja już, słuchajcie, zeszłam z balkonu, bo już mi jest tam po prostu gorąco. Jednak się zrobiło ciepło, bo tam mam teraz słońce, bo ja mam na wschód, więc tak wiecie, do jedenastej trzydzieści słońce świeci. Więc zeszłam, bo już po prostu nie mogłam tam wytrzymać. Yy, właśnie się zastanawiam nad tym, co teraz czytać. Yy, powiem Wam, że zaczęłam sobie ogarniać, gdzieś tam patrzeć na tę moją półkę z książkami w Storytel i powiem Wam, że kurczę, nie wiem, na co się zdecydować. Mam tam takie fajne książki mm, różnych autorów w sumie. Jest taki cykl e, Podróże nieoczywiste chyba. I mamy tam tak, jest tych części tam ileś. I jest tak, jest, jest o Lizbonie, jest o Wiedniu, o Wenecji, o Sztokholmie, Brukseli, Malcie i nie pamiętam jeszcze co tam. I to są, wiecie, każda część jest o czymś, o, jakiejś, o jakimś jednym magicznym miejscu. No i tam macie, nie wiem w sumie, czy to jest taka książka, która jest bardziej taka z fabułą obyczajowa, ale jednocześnie opisująca te zwyczaje, czy bardziej taka oprowadzająca. Ale no, chciałabym chyba spróbować, bo chciałam zobaczyć, a będę miała też okazję dowiedzieć coś o poszczególnych tych tam miejscach, więc, więc nie wiem, czy nie zacznę. Więc albo to, albo jakaś inna taka obyczajowa. Widzę, że Doroty Szramek wyszła książka nowa, Punkt zwrotny. Ona ma fajne bardzo też te książki. Myślałam, że coś mi tu lata. Ym, albo Karoliny Wilczyńskiej, bo dużo mam jej książek do przeczytania. Ona ma taki cykl cały i jeszcze tego cyklu nawet nie zaczęłam. To jest taki cykl, co się chyba co miesiąc ukazuje książka, mniej więcej. I widzę, że tytuły są tak trochę chyba dopasowane do pory roku, w sensie tego, co się dzieje na, na, w przyrodzie. No, więc kurczę, nie wiem. Tyle mam książek, że po prostu nie wiem, za co się zabrać i nie wiem, co zacząć czytać. Także siedzę, zastanawiam się nad tą książką, zaraz jak, jakiś wybór zostanie dokonany i zobaczymy, co to będzie. Słuchajcie, jak tu zasiadłam, to po prostu dwie godziny nam zeszło. Kolega <laughs> Michał mi pomagał. Przyszedł mi, przyszedł mi, przyszła mi karta SIM, ta, wiecie, do tego mojego niby firmowego, przyszłościowego numeru. I chciałam ją przekształcić na eSIM. No zajęło mi to tyle czasu, że po prostu dramat. No ale się udało i już mam. I wyobraźcie sobie, że mam teraz w jednym telefonie dwa numery. Nie mogę w to uwierzyć. Jestem po prostu jakaś zacofana chyba, albo no nie wiem co, ale po prostu, no nie, zresztą zacofana. Niech, niech mi ktoś powie, czy ma tak u siebie. Bardzo jestem ciekawa, czy jest, jest tu ktoś taki. W każdym razie fajne to jest, fajne to jest. Można do mnie dzwonić już na dwa numery i ja sobie po prostu z jednego aparaciku odbieram. Także czadowo. I mogę go sobie też wyłączyć, jak nie chcę, żeby nikt do mnie dzwonił, nikt zawracał cztery litery, to wyłączam i spokój święty. Także słuchajcie, jak przystało na yy, przyszłą bizneswoman, yy, to <laughs> mam już numer telefonu. Tak, można się już ze mną umawiać. <laughs> No, także taka sytuacja. Idę teraz, słuchajcie, coś ogarniać, bo miałam zrobić w tym czasie, wiecie, jakiś, miałam się zrelaksować. Znaczy, to nie no, w sumie to, to jest, to było takie przyjemne dla mnie, nie? Ale mimo wszystko zajęło nam to sporo czasu, żeby to ogarnąć, bo były kłopoty po drodze.
Więc nie zrobiłam ani obiadu, ani głowy nie umyłam, nic, ani nie posprzątałam, zaraz rodzice przyjadą, także w ogóle wesoło. No, ale dobra, lecę teraz działać.
No i właśnie się, słuchajcie, zakończyło robienie mojego barszczu czerwonego. Także pychotka z ziemniaczkami, jeszcze jajko ugotuję i gotowe.
Kochani moi, jestem w łazience, ale powiem Wam, że jestem w biegu strasznym i w napięciu i nie zdążę już chyba dzisiaj nic normalnie ogarnąć. Nie wiem, jakoś zeszło mi strasznie długo z gotowaniem, rodzice też przyjechali, to też wiecie, tu zamieszanie z różnych powodów i po prostu to jakieś jeszcze naleśniki mama mi smażyła. Nie, już nie mam na dzisiaj na nic w ogóle siły, czasu, a jeszcze mi Michał mówi, że on wieczorem gdzieś tam jedzie i go nie będzie, a ja mam koncert i wiecie o co chodzi i, i nie zrobi mi filmu tak na później, w związku z tym mm, zrobi mi go za chwilę, więc muszę już się z Wami żegnać, bo inaczej no to niestety nie będzie filmu, a ja tak nie chcę. Bardzo chciałabym, żebyście mieli ten film, e, więc, więc tak, powiem Wam właśnie, że jestem gotowa w takim znaczeniu, że y, włosy mam umyte. Y, muszę jeszcze sobie na twarz jakiś, jakiś fajny krem dać, coś, coś ogarnąć. Muszę sobie y, ubrać sukienkę, w sensie ubrać się, no w sensie ubrać sobie sukienkę, no sukienkę tak. Wybrałam y, tą taką, co kiedyś widzieliście, y, taką różową, tak, różowo-fioletową, taką, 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 taką delikatną, bardzo ładną. No to tą wybrałam, do tego jasne buty i, i tyle. Muszę sobie jeszcze przygotować jakąś kanapkę na, na wieczór, bo ja wrócę późno, więc muszę mieć kolację, muszę mieć leki. Jezu, jakieś takie zamieszanie jest w mojej głowie, że y, muszę się z Wami już pożegnać tu w tym miejscu i po prostu życzyć Wam e, miłego, y, że tak powiem, nie wiadomo czy dnia, no w sumie wieczoru, bo będziecie to oglądać dzisiaj wieczorem, e, a kto będzie oglądał w ciągu dnia, no to życzę miłego dnia. E, I przepraszam Was bardzo, wiem, obiecałam jeszcze, że, chociaż wspominałam, że nie wiem, czy się wyrobię, ale obiecałam też przymierzanki. Będą przymierzanki w kolejnym vlogu, bo ja już muszę to przymierzyć, więc w następnym już naprawdę ciuchy leżą i w ogóle i kwiczą, i patrzą się na mnie i gadają do mnie na zasadzie hej ty! Pff, no ale no niestety, no nie zdążę już, nie zdążę, nie wyrobię się, ponieważ no muszę zjeść, muszę się ubrać i muszę być już gotowa na koncert. Także trzymajcie się, buziaki, pa!